Miauśniak i Śniegomandos. Wiesz, co ich łączy? Oba te skiny powstały z konceptów od fanów. Dzisiaj pokażę ci równie świetne koncepty skinów, których jeszcze nie dodano, ale zdecydowanie na to zasługują, także zaczynajmy. Okej, więc na pierwszym miejscu mamy skina znanego artysty Lil Nas Xa. Zasłynął on między innymi z Old Town Road czy Industry Baby, a jego skin wygląda <laughs> naprawdę potężnie. Zrobił go sam Denny, czyli znany twórca takich konceptów i moim zdaniem Lil Nas X w połączeniu z wielkim koncertem byłby czymś genialnym. Zwłaszcza że Lil Nas miał już koncert, tylko że w Robloxie. Na swoim TikToku artysta nawet zareagował na ten koncept, także kto wie, może on wie czegoś, czego my nie wiemy i w przyszłości jest coś takiego w planach? No nie wiem, ale jeżeli go wprowadzą, to od razu go kupuję. Następny skin jest iście kosmiczny, ale też tropikalny, bo jest to wakacyjny pan z kosmosu, czyli postać idealnie pasująca do tematu tego sezonu, czyli kosmitów. Ten skin to jedna z tych postaci, które wyglądają fajnie, ale jednocześnie kinda strasznie. Niestety kosmiczny pan ma tylko jeden styl, ale no i tak widać, że Solar jeden dwa siedem jeden się nieźle postarał przy tym koncepcie i moim zdaniem zasługuje na miejsce w grze. Kolejny skin jest jednym wielkim nawiązaniem, jak sam Androtito, czyli autor skina, mówi. On zawsze tu był, ukrywał się i handlował rzeczami. No i szczerze to widać, bo pan Peddler jest jak Raven, ale w stroju lamy, ma artefakt Raza, naszywki ducha i mroku, nawiązanie do siódemki i ma nawet dwóch koralowych ludzików na plecaku. Gość jest naprawdę chodzącym nawiązaniem do innych postaci i jest mega ciekawym konceptem, który szczerze mógłby pojawić się w Fortnite, bo nie przypominam sobie, żebyśmy mieli takiego fabularnego handlarza w grze. Czwarty koncept to astrologowie i fakt, że ich jeszcze nie ma w grze, wyjaśnia, czemu nikt nie spodziewał się inwazji kosmitów. Czy dopiero Thor musiał nas ostrzegać o Galaktusie? Naprawdę przydadzą się jacyś astrologowie na naszej wyspie. Nie no, a tak bardziej patrząc na skiny, to serio są dobrze zrobione. Autor, czyli Dat Dusty, postarał się utrzymać te skiny w takim ciekawym, kosmiczno-naukowym klimacie, z czego Vela trzyma instrument, lirę, więc może te postacie lubią także sztukę, no nie wiem. Wiem za to, że to bardzo dobry koncept i chciałbym go zobaczyć w grze. No i piąty skin to skórka znanego polskiego youtubera, czyli Airnesta. Pomimo że Airnest aktualnie ma przerwę, to jego skórka w Fortnite byłaby idealna. Epic nieraz pokazywało, że potrafi docenić polskich twórców, bo w końcu zrobili na przykład Jacob Cupa na milion subów u Jacoba, więc może kiedyś skin Airnesta też się pojawi? Autor skina, czyli Dotlas, na pewno by się ucieszył. Zwłaszcza, że zrobił też drugą wersję tej skórki, która jest bardziej mechaniczna. No ogólnie bardzo fajny koncept i nawet gdyby to nie było nawiązanie do Airnesta, to skin wygląda bardzo fajnie i z chęcią bym go kupił. Następna skórka jest pokryta wieloma kolorami i Y-Chemical nieźle przyłożył się do tego konceptu. Nie dość, że ma dwa kolory włosów, to ma też takie szczegóły jak małe znaczki pod okiem czy plaster na nosie. Skin jest bardzo kolorowy, jednak w nocy zamienia się w trochę straszną postać, bo zaczyna świecić i wyglądać mniej jak kolorowy, miły skin, a bardziej jakby chciała mnie zlikwidować i to jak najszybciej. No ale odmówić temu konceptowi nie można, że jest serio ładnie zrobiony i osobiście chciałbym, żeby pani Kuni pojawiła się w przyszłości w sklepie. Kolejny skin to następny polski youtuber. No to już drugi polski akcent i jest nim sam Jacob. Jego skina zaprojektował jego dobry przyjaciel, czyli Rogalik, i zaprojektował go naprawdę fajnie. Jacob jest przyodziany w ciuchy z własnego sklepu i jako plecak ma tego sklepu logo. Na dodatek jest ubrany w strój piłkarski, bo jak wiemy, Jacob kiedyś grał w Rakowie Częstochowa. Także ten skin ma naprawdę sporo nawiązań i myślę, że akurat Jacob ma z Polski największe szanse na pojawienie się. No wiecie, jest po prostu największy na polskiej scenie Fortnite'a, także Epic, czekamy. A teraz pokażę wam skina, z którym lepiej nie zadzierać. Tak, to jest napakowany leśnik. No jeżeli on zostałby dodany do gry, to nigdy nie zarwałbym żadnej szyszki, to na pewno. Nie no, ogólnie to Butter, czyli autor skina, stworzył świetny koncept, bo po prostu się wyróżnia. Jak na razie mamy już jednego leśnika, ale ten jest bardziej napakowany, więc raczej lepiej by ochraniał swoje drzewa. Epic powinno przemyśleć dodanie go, bo zdecydowanie pomógłby z zachowaniem czystości w lesie i w dodatku byłby naprawdę fajnym skinem w sklepie. Kolejny skinek to Pani Pszczoła, czyli Billa. To akurat całkiem fajna nazwa, bo Bella to imię, a pszczoła to po angielsku bee, więc Billa, no rozumiesz, o co mi chodzi. Na taki ciekawy pomysł wpadła Dex Dyna i naprawdę wygląda to mega, jednocześnie fajnie, ale też spocenie i groźnie. Także tego skina widziałbym jako typową postać za osiemset fałdolców. Wiecie, byłaby pewnie tak popularna jak Maniaczka czy Aura, a to zawsze powiew spoconej świeżości w szafkach, także ja jestem zdecydowanie za tym skinem.
Teraz natomiast czas na kolejnego twórcę, czyli Arianę Grande. I powiecie, ale Gaks, ona już wyszła. No wiem, wiem, ale tutaj mamy dwa dodatkowe style do niej. Szczerze to ciężko mi uwierzyć, żeby Ariana dostała łącznie cztery style, no bo dwa już ma, ale jako że kosztuje aż dwa tysiące fałdolców, to może jednak Epic coś doda. No wiecie, Travis kosztował tysiąc pięćset fałdolców, a też miał dwa style. No w każdym razie, jeżeli już mieliby coś dodać, to te dwa konceptowe style autorstwa Deniego wyglądają genialnie i na dodatek nawiązują do jej strojów w prawdziwym życiu. Także jeżeli jakimś cudem pan Donald Mustard to ogląda, to człowieku, nie ma co się wahać, dodawaj te style. Następny skin ewidentnie lubi serca, bo Abrixif, tak, to jest twórca tego skina, sprawił, że ma serce jako swoje logo. Jak widzimy po tle, ten skin jest sprzedawcą szejków na naszej wyspie i mi osobiście się to bardzo podoba. Jeżeli razem z tym skinem powstałaby nowa miejscówka w postaci wielkiej szejkowej restauracji, to byłoby jeszcze lepiej. Serio, jeżeli ktoś z Epic to ogląda, to właśnie dałem wam genialny pomysł, także nie zmarnujcie tego. Tak samo jak ty, drogi widzu, nie zmarnuj swojej szansy i dołącz do społeczności naszych przyjaciół. No, czyli zostaw subskrypcję, żeby być na bieżąco. Jeżeli już to zrobiłeś, to napisz w komentarzu hashtag koncept i dodaj do tego, który koncept najbardziej ci się podobał. A jak to zrobisz, to pojawisz się w moim następnym filmie, tak jak osoby wyświetlające się na ekranie. Mówił dla was Kamil, czyli Gaks, i życzę każdemu miłego dnia. Cześć!